Dziękuję bardzo, że przybyliście na te krótkie warsztaty z wpadania do lodu bez lodu, bo nie ma lodu. Trudno. Ale lód nam nie jest potrzebny, temat jest bardzo, bardzo płytki. Tak jak <laughs> Jeziorko Czerniakowskie, w którym spuścili nam wodę. Ale teraz tak, wpadanie do lodu. Ogólnie, na co trzeba zwrócić uwagę i co zawsze trzeba mieć przy sobie, wchodząc na lód. I tutaj wziąłem rekwizyty. Mamy takie kolce do lodu. Zawsze musimy ten sprzęt mieć przy sobie, jeśli w ogóle przyjdzie nam do głowy wchodzenie na taflę lodową, nieważne jakiej grubości byłby lód. I teraz dwa zdania na temat lodu, a mianowicie lód, kiedy powstaje i urośnie mniej więcej do 10 cm, to spokojnie jest w stanie utrzymać człowieka, jedną osobę i nic nie powinno się wydarzyć. Chyba że lód ma 30 cm, ale jego rozrost był tak naprawdę narażony na duże zmiany temperatur, tak jak między innymi na przykład jest teraz. Załóżmy taką sytuację hipotetyczną, że przez 2 tygodnie było minus 15 stopni, ten lód, on przyrósł, jest bardzo dobrej jakości, przyszło ocieplenie, mamy przez tydzień 4 stopnie na plusie, lód zaczął topnieć, zaczął pękać i znowu przyszły mrozy. Później znowu ocieplenie i znowu mróz. Ten lód może mieć 30 cm, ale jest spękany. W tym lodzie możemy znaleźć pęcherze powietrza i w tym momencie 30-centymetrowy lód może być dla nas też zagrożeniem, tak? Może być po prostu tak jakby uszkodzony, jego struktura może być niestabilna, tak? Więc na to musimy uważać. Musimy też uważać na dużą ekspozycję słońca, tak? Czyli jeśli mamy jakieś jezioro i bawimy się na tym jeziorze, tak? Jeździmy sobie na łyżwach, jest fajnie, jest przyjemnie, to musimy mieć z tyłu głowy informacje tego typu, ile dni występował mróz, jak gruby jest lód, czy jest duże nasłonecznienie, tak? Ponieważ słońce i ekspozycja lodu na słońce też może go w jakiś sposób osłabić, więc na to uważamy, tak? Wchodząc na lód. No i teraz przechodząc do meritum, nie zrobimy ćwiczeń na lodzie, ponieważ lodu nie ma, ale Zawsze wchodząc na lód, bierzemy ze sobą takie oto kolce i tymi kolcami w momencie, kiedy wpadamy do wody, najpierw łapiemy głęboki oddech, uspokajamy się, to tak jak teraz będziemy za chwilę morsować, jak wejdziemy do wody, na samym początku jest ten taki pierwszy szok. Trzeba uspokoić oddech, tak? W momencie, kiedy uspokoimy oddech, dopiero wtedy zaczynamy spod tego lodu wychodzić, tak? Tego Wam tutaj nie zademonstruję, ale jest taki ruch nogami, gdzie trzeba się delikatnie podbić i jak najbardziej z tego lodu, z tej wody wyskoczyć i tymi kolcami po prostu wychodzimy. Tak? Jeśli nie mamy takich kolców, a musimy wejść na lód, tak? To dobrze jest mieć przyczepiony jakiś nożyk, jakiegoś neka na szyi. On też nam pozwoli jakoś się zahaczyć, tak? Ponieważ bez żadnych kolców jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciężko wyjść spod lodu. Jak tylko ten lód się pojawi, ja tutaj z kleszczem przyjadę i pokażemy, będzie można sobie poćwiczyć, jak to jest wychodzić spod lodu, jeśli nie mamy nic przy sobie i nie mamy elementu, którym moglibyśmy zahaczyć się o ten lód. Dobra, warto jeszcze tutaj wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy. Jeśli już ktoś z naszych znajomych wpadnie do lodu, tak, może dostać hipotermii. I tutaj szybki temat. Hipotermia. Wyróżniamy trzy podstawowe stany. Pierwszy stopień hipotermii następuje w momencie, kiedy temperatura ciała spadnie do 35 stopni u człowieka. Wtedy występują dreszcze, skurcze mięśni, organizm sam próbuje rozgrzać się. Jak możemy pomóc takiej osobie, która właśnie wpadnie do wody i ma pierwszy stopień hipotermii? Dużo warstw nakładanych na niego, folia NRC na samą górę i taki ktoś leży sobie w tym albo siedzi, taki okryty, w 15 kurtkach, w jakichś kocach, tak? Dajemy mu ciepłą herbatę, jeśli taką mamy, rozpalamy ognisko, jeśli jesteśmy gdzieś daleko w terenie i powoli ogrzewamy go, tak? Jeśli ktoś ma drugi stopień hipotermii, który się zaczyna już od 32 stopni, jeśli chodzi o temperaturę ciała, no to tutaj już mogą wystąpić halucynacje, zwidy, utrata świadomości i człowiek przestaje się ogrzewać. Te dreszcze i skurcze mięśni przestają występować. No i już bardzo szybko, bardzo krótka droga jest do trzeciego stopnia hipotermii, gdzie człowieka całkowicie odcina, to już jest około 28 stopni jeśli chodzi o temperaturę, ciepłotę ciała. No i tutaj już tak naprawdę tylko i wyłącznie szpital, już przy drugim stopniu. Tylko szpital i musimy taką osobę, nawet jeśli wyprowadzimy ją z tej hipotermii, musimy ją zawieźć do szpitala, żeby przeszedł badania. Przy pierwszym jeszcze jako tako, jeśli dobrze się czuje, ogrzał się, to możemy sobie to odpuścić. Ten pierwszy stopień hipotermii, on jest naprawdę takim systemem ostrzegawczym dla organizmu, że musisz już działać. Tak? Jeśli zdążymy zrobić to w czasie, no to jest wszystko w porządku. A drugi, trzeci stopień hipotermii, no to już tylko i wyłącznie szpital. I to warto pamiętać, że taką osobę odcina. Przy drugim stopniu hipotermii nie wolno podać nic gorącego, tak? Człowiekowi, nic. To musi być tylko i wyłącznie letnie. To tak samo, jeżeli już jesteśmy przy hipotermii i mamy na przykład odmrożenia, tak? To też warto, jeśli już rozmawiamy o wpadaniu pod lód, o hipotermii, warto wspomnieć o odmrożeniach, które następują najczęściej w momencie, kiedy dotykamy jakichś metalowych części, na przykład palcami, tak? Czyli nie wiem, mamy piękną zimę i złapiemy gumę gdzieś. Jak złapiemy gumę, musimy zmienić koło i w tym momencie najczęściej następują właśnie odmrożenia. Na samym początku skóra robi się czerwona i to jest ten pierwszy stopień odmrożenia, gdzie wkładając ręce w taką letnią wodę, powolutku ogrzewamy sobie dłonie i jesteśmy w stanie przywrócić z powrotem krążenie i tych odmrożeń nie będzie. Kolejne 2 stopnie, no to już jest ciężka sprawa i trzeba udać się jak najszybciej do lekarza, pojechać do szpitala. Jakieś pytania macie?
Tak.
Pytaj.
Jak się morsuje, to no to czy nie wpadniemy też w jakiś stopień hipotermii, no?
Dobrze, bardzo dobre pytanie, czyli ekspozycja na zimno, tak, w zimnej wodzie tak naprawdę nie powinna wyglądać w ten sposób, tak jak wygląda większość morsowań, ale to jest tylko moje zdanie. Moim zdaniem nie morsuje się trzymając rąk w górze, nie morsuje się chowając wszystkie części ciała, które powinniśmy wystawiać na zimno, tak? Czyli szyja, zatoki, wszystkie węzły chłonne. My to powinniśmy wystawiać na zimno. Tak? Nie powinniśmy stać w rękawiczkach, nie powinniśmy w ogóle wchodzić do wody w neoprenowych kapciach i stać 15 minut, bo to nie o to chodzi. Tak naprawdę to już jest o wiele, wiele, wiele za długo. Jeśli chodzi o morsowanie, powinniśmy wejść do wody, oswoić się z tą wodą, zanurzyć ręce, tak, zanurzyć stopy, po 5 minutach wyjść z tej wody. Przy następnym morsowaniu 3 dni później albo tydzień później staramy się na przykład zanurzyć już głowę, tak? Jeśli nie sprawia nam to dużego dyskomfortu, możemy sobie popływać, tak? Już na przykład przy trzecim morsowaniu, tak? Jak już oswoimy się z tym zimnem, z tym chłodem, który jest. Ale moim zdaniem więcej niż 5 minut w zimnej wodzie to już nie ma żadnego sensu, ponieważ wychłodzimy nasze narządy wewnętrzne do tego stopnia, a to nie chodzi o to, żeby ochładzać na przykład wątrobę, nie? Tylko chodzi o to, żebyśmy dostali strzała takiego, który mobilizuje nasz organizm do wydzielania i produkcji odpowiedniej chemii, która nas wzmacnia i daje nam odporność. To co? Na morsa? Na morsa. Idziesz morsować z nami? Nie, będziesz patrzeć, jak tata morsuje. <laughs> Mi już jest zimno.
Jeszcze ostatnie pytanie sobie, jak ktoś nie ma tkanki tłuszczowej za dużo.
Jest mu gorzej, tak.
Nieprawda, nie słuchaj go, dasz radę.
Nie, nie. Jak ktoś nie ma tkanki tłuszczowej, jest mu gorzej. Sam wiem, ponieważ jak ważyłem ponad 100 kilo, to bez żadnego problemu siedziałem w wodzie nawet 20 minut i było wszystko ok. A dziś, jak już te 30 kilo zrzuciłem, to jest mi zimno.
Tak, ja mam 64.
<laughs> Będzie ci zimno, ale to jest tylko wejście. Spróbujesz zanurzyć głowę, ręce, nogi, stopy.
Ale głowę też, bo powiedziałeś, że dopiero po...
Ale ty już, ty jesteś po szkoleniu z nami w górach.
No to kurde.
Ty przesiedziałeś w górach weekend, w mrozie, w śniegach.
Ty mówiłeś, że było gorąco, jak wróciłeś.
<laughs> Sam powiedziałeś, że u ciebie nie ma co się tam mazgaić.
Trochę być inteligentny. Zależy w maczku, nie?
Dokładnie.
<laughs> Jak chcecie zobaczyć, jak wyglądają kolce, proszę bardzo. Zobacz, jak wyglądają kolce.
Ja przez pierwsze 2 lata, ja tam po
Jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz. Mam tutaj taki wór. Nie otwieram go, bo tak naprawdę szkoda. On może się przydać w momencie, kiedy ktoś wpadnie do wody. Jest to lepsze rozwiązanie niż folia NRC, ponieważ jest swojego rodzaju workiem. Jest workiem i w tym worze możemy taką osobę Po prostu przetrzymać przez chwilę i niech ona się tam kisi i ogrzewa.
Worek się trochę źle kojarzy.
No tak. <laughs> Nie, po tym ostatnim szkoleniu, jak ekipa spała w tym worku, no to wiedzą, ile człowiek oddaje wilgoci, ile tego się kondensuje w tym worku.
No właśnie ja już tego worka nie lubię po tym waszym ostatniym wyjeździe, bo widziałem codziennie.
Na ile wypraw zabierasz ten sam worek? Bo...
No tego właśnie kupiłem to i tak jeździ ze mną, nie? W razie awarii tak naprawdę.
Na wylot? Na przestrzał dziurawy?
Nie, tu jest taki wór, taki duży wór, taki, że się w nim przykryjesz i on jest na całą osobę.
No, powierzchnia stojąca wiesz, nawet nie musi głęboko wejść.
Ale w ogóle jest stoisz?
Także warto też coś takiego zabierać, poza samymi kolcami, jak wchodzimy na lód.
Zanim wejdziemy do wody?
Nie, w ogóle.
W wodzie?
Dziękuję bardzo, lecimy na morsa.
Cyfra jest jak stoi.